Jak myślisz, że twoje reklamy nie sprzedają, bo masz za mały budżet, to mam dla ciebie złą wiadomość. Nie chodzi o budżet, nie chodzi nawet o zdjęcia czy o wideo. Prawdopodobnie zabijasz sprzedaż pojedynczymi słowami. Dokładnie tak jest. Nawet jedno źle użyte słowo w nagłówku może wyrzucić tysiące złotych z twojej kampanii dosłownie w kibel. Nie ma znaczenia, czy chodzi o reklamy, o e-maile, czy o nawet zwykłe ulotki. To działa wszędzie. Dzisiaj pokażę Tobie 7 słów, które dosłownie zabijają sprzedaż. Ale nie tylko to, bo zobaczysz też, czym możesz je zastąpić, aby efekt był taki, jaki chcesz. I obiecuję, będzie mega praktycznie, bez żadnego musisz pisać bardziej emocjonalnie, czy twórz lepsze teksty. To są ogólniki, będą same konkrety, także Rafał Szrajnert, zapraszam na ten odcinek.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unix SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Pierwsza rzecz, którą chcę w ogóle Tobie powiedzieć, to dowiedz się. To jest najczęściej obecnie używany call to action. Robiąc kampanię lead gen na mecie, na fejsie, masz to od razu zrobione na dzień dobry. A jak coś jest oklepane i wszyscy to robią, to my automatycznie przestajemy na to zwracać uwagę. Więc jest to najgorszy obecnie call to action, jaki możesz używać. Oczywiście możesz zrobić testy, jeśli u Ciebie będzie działać świetnie, ale to będzie tylko wyjątek od reguły. Bo problemem jest tutaj brak emocji, brak obietnicy i brak takiego poczucia, że ja muszę kliknąć teraz, bo coś mnie ominie. A jeśli masz takie call to action na swojej stronie internetowej, to zamień to po prostu na odkryj na, albo poznaj 3 sposoby na, czy sprawdź dlaczego warto, albo sprawdź po prostu dlaczego. Druga rzecz to oferta, czyli lepiej powiedzieć propozycja, której nie możesz odrzucić. Bo samo słowo oferta brzmi jak spam z twojej poczty z 2008 roku. I twój odbiorca to widzi, myśli automatycznie, ja tego nie zamawiałem, ja tego nie chcę, będzie drogo, to jest mi niepotrzebne. Więc zmień to na przykład na propozycja, której nie możesz przegapić, albo plan, który robi różnicę, czy rozwiązanie dopasowane do twojej sytuacji. I dlaczego to działa? Bo nasze mózgi nie reagują na słowa, które są związane z takim formalnym podejmowaniem decyzji, z formalną sprzedażą, ale za to reagują na coś, co jest specjalnie dla mnie. Trzecia rzecz, najlepszy czy sprawdzony przez, zastanów się. Najlepszy to jest jak takie kłamanie w CV. Każdy może tak powiedzieć. Byłem najlepszy w swojej poprzedniej pracy. Tylko że mnie wywalili. <laughs> Nie znali się. Także nikt w takie rzeczy nie wierzy. Czyli jeśli tego używasz aż za bardzo u siebie, to zmień to. Przykłady to może być sprawdzony przez 312 firm w swojej branży. Albo używany przez liderów rynku czy polecany przez. I dlaczego to działa? My jako ludzie odwołujemy się do dowodu społecznej słuszności. Czyli ludzie wierzą, że coś jest prawdziwe, że coś działa, jeśli inni już tego też używają.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Czwórka, tanie. Możesz powiedzieć lepiej więcej wartości za mniej. Bo na przykład tanie w B2B czy w produktach premium to jest dosłownie samobójstwo. Tak się nie robi. Jak decydent słyszy tanie, to od razu myśli niska jakość, to nie działa, ryzyko czy problemy. Więc zmień to na przykład więcej wartości za mniej, albo optymalne koszty przy maksymalnych efektach, czy najwyższa jakość w tak dobrej cenie. I dlaczego to działa? Bo mózg klienta nie chce taniego, chce takiego optymalnego. Chce takiego optymalnego stosunku wartości do ceny. Dla większości osób tanie oznacza bubel. Tania to jest chińszczyzna. I to jest właśnie różnica pomiędzy dyskontem a ekskluzywną promocją. Punkt piąty. Kliknij tutaj, a może lepiej powiedzieć zabezpiecz swoje miejsce. Bo kliknij tutaj to jest taki relikt z początków internetu. Możesz zmienić te słowa na odbierz dostęp, albo uruchom teraz, czy zabezpiecz swoje miejsce. A czemu to działa? Bo dodajesz ten efekt pilności i ekskluzywności. Kliknij tutaj mówi po prostu, co trzeba zrobić. Opisuje jakąś czynność, jakąś akcję, ale nie mówi, dlaczego masz to zrobić teraz. Także postaw na pilność i ekskluzywność. Szóstka to jest zamów, czy może lepiej powiedzieć zarezerwuj teraz albo rozpocznij. Widzisz, zamów brzmi jak taka jednorazowa transakcja. Zarezerwuj jak coś bardziej limitowanego. A rozpocznij brzmi jak rozpoczęcie procesu, a nie płacenie. Także widzisz, używając inaczej tych słów, chcesz osiągnąć oczywiście to samo, ale odbiór u klienta jest znacząco inny. I dlaczego to działa? Bo o tym mówi heurystyka niedostępności. Jeśli coś możesz zarezerwować, to znaczy, że z dużym prawdopodobieństwem za jakiś czas może tego nie być. A jeśli tego może nie być, no to ja chcę mieć pewność, że to dostanę teraz. A jeśli coś można rozpocząć, to znaczy, że gdzieś ma swój koniec, czyli też się skończy. Widzisz, jaka ta gra słów jest świetna, jak zmienia nawet twoje podejście do tego, co ja teraz mówię? Siódemka, kup, czy może na przykład zyskaj. Bo słowo kup w mózgu uruchamia coś takiego wydam pieniądze, a zyskaj uruchamia coś dostanę. Także zmień kup na przykład na zyskaj dostęp, zyskaj przewagę, zyskaj spokój. I dlaczego to działa? Bo nasze mózgi lepiej reagują na zyski niż na same zakupy. Kup no to proces, a zysk to nagroda. I dlaczego te wszystkie słowa mają taką moc? Bo każde twoje słowo w tekście, w reklamie czy w rolce to jest taki mikrohak na uwagę i na to, jak klient będzie ciebie odbierał. Niektóre słowa są tępe, nic nie znaczą i my je omijamy, a inne są takie spicy, mega ostre, przykuwają po prostu naszą uwagę.
I oprócz tych heurystyk, które omówiłem wcześniej, to jeszcze mamy heurystykę dostępności, ramowania, czyli to samo możesz powiedzieć za pomocą różnych słów, aby osiągnąć różny efekt. Strata albo zysk. Ktoś wydaje pieniądze i je traci na Twoją usługę, czy dzięki temu coś zyskuje. Heurystyka jako dowód społeczny. Słowa na przykład sprawdzony przez tysiące klientów, to coś takiego buduje zaufanie.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Jakiś czas temu mieliśmy jednego klienta z branży SaaS, CTR poniżej 1%. Przemodelowaliśmy i reklamę, i landing page. Zamiast mówić dowiedz się więcej o naszym oprogramowaniu, bo taki był ich ten core poprzednio, to my powiedzieliśmy dowiedz się, jak inne firmy z Twojej branży skróciły proces onboardingu o 42%. I co się stało? Zamiast mieć poniżej tego jednego CTR-a w reklamach, mieliśmy ponad 3, dokładnie tam było 3,21, a koszt leada spadł o 58%. I to robi różnicę. Tutaj mogę wyróżnić takie trzy rzeczy. Najpierw mieliśmy trigger ciekawości, czyli coś mnie zastanawia, dlaczego były takie fajne rezultaty. Bo mówiliśmy odkryj jak, ok? Daliśmy też konkretny wynik i społeczny dowód. Te 42 firmy. A jak możesz teraz Ty wykorzystać tą całą wiedzę, nawet od dziś? Weź swój landing page i reklamy. Zaznacz wszystkie słowa w call to action w nagłówkach. Sprawdź po trzecie, czy któreś z nich nie jest na czarnej liście tych, które dzisiaj omawiałem. Dalej zamień je na triggery, które poleciłem jako lepsze rozwiązanie. I na końcu uruchom test AB i obserwuj wyniki, a podziękujesz mi później. Proste? Oczywiście. Efektywne? Bardzo. I teraz ważne. Możesz oczywiście próbować zmienić każde słowo, testować na własną rękę, ale możesz też przeskoczyć poziom wyżej, tak że Twoje reklamy są od razu na samym początku pisane tak, jak powinno być to zrobione, żeby konwertować, bez uczenia się na własnych błędach. I my w Unique SEO od lat tworzymy kampanie, w których teksty i słowa nie są przypadkiem. Każde słowo jest testowane, dopasowane i optymalizowane. A efekt? Wyższe CTR, czyli kliknięcia w Twoje reklamy, niższe koszty leada i niższe koszty sprzedaży. Dzięki temu pozyskujesz za niższą cenę nowych klientów. Więc jeśli chcesz, żeby Twoje kampanie reklamowe przestały brzmieć jak taki folder od zwykłego handlowca, to wiesz, co trzeba zrobić. Kliknij link, umów się na bezpłatną rozmowę, zobaczymy, jak możemy Tobie pomóc. Rafał Szrajnert, na koniec życzę Tobie oczywiście dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.